Hej dziewczyno, hej, jaki masz tym cel, że zawracasz mi głowę wciąż? Przecież wiesz, że nie namówisz mnie. Zresztą zły byłby ze mnie mąż, cenę swej wolności znam. Wolę zostać sam. Nie namówisz mnie, szkoda twoich słów. Proszę skończ, nie zaczynaj znów. Hej dziewczyno, hej, jesteś jeszcze tu. Na co czekasz i czego chcesz? Wybij z głowy swej, że na żonę mi odpowiadasz najbardziej ty. Czarne oczy masz, już nie widzę szans. Wolę włosy blond, jasne oczy też. Nie nalegaj, więc skoro wiesz. Hej dziewczyno, hej, co ja z tobą mam? Czemu nie chcesz zrozumieć mnie? Musisz przestać już tę komedię grać, bo się skończy na pewno źle. Ja nie jestem, mówię ci, taki święty znów. Zresztą siadaj i nie przeszkadzaj mi, nic nie robię przez ciebie dziś. Hej dziewczyno, hej, pokaż no się tu. Jesteś ładna, właściwie wiesz, nic nie mówisz i swing do twarzy ci. Hej, podobasz się teraz mi, myślę, że nie będzie źle. Zastanowię się, chociaż jeśli tak szczerze wyznać mam, to najlepiej się czuję sam, lecz na razie. Hej, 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 pocałuję cię.
Gdzie Bajkał podnoża gór sięga, przez śniegi, wichurę i noc wędruje zgarbiony włóczęga. Hej, dźwigając przeklęty swój los. Do brzegu Bajkalu podchodzi, wspomina rodzinny swój dom. Ostatkiem sił wsiada do łodzi, hej, na wiosłach zaciska swą dłoń. Dopływa, ktoś wyszedł go spotkać, doszczeka on sercem już zgadł. Ach, witaj mi, matko najdroższa, czy zdrowi mój ojciec i brat? Gdzie Bajkał podnoża gór sięga, przez śniegi, wichurę i noc wędrował zgarbiony włóczęga, dźwigając przeklęty swój los. Wędrował zgarbiony włóczęga, dźwigając przeklęty swój los. Hej, hej. Pod papułkami jest szeroko niklowany bar. Nad szklaneczkami chorągiewką żółtą świeci star. Tu przed dziewczętami kolorowa słodycz stoi w szkle. Wraz Z papuszkami chcą szczebiotać i kołysać się. A na powietrznych swych huśtawkach, na parkietach i na mostach, według koloru włosów sukien i według wzrostu pod papugami wisi lustro, w którym każdy ma most z lampionami, promenadę do białego dnia. A na powietrznych swych huśtawkach, na parkietach i na mostach, według koloru włosów sukien i według wzrostu pod papugami, nawet wtedy, gdy muzyki brak, pod papugami kolorowe muszle gwiżdże wiatr.